W ogóle, moi drodzy, rozkminiłem taką rzecz w ogóle, że nie grałem trzecią Rzeszą. Ty, czajcie, nagrałem 150 filmów z tego Age'a. Patrzę teraz, Ryniu Niemcy, a ja jeszcze ani razu, moi drodzy, nie grałem trzecią Rzeszą. Graliśmy w jakiś Endsing, robiłem Rzeszę w współczesnym świecie, a tak po prostu podczas II wojny światowej nią nie rozegrałem ani jednej gry. Więc, moi drodzy, musimy to naprawić. Dzisiaj, moi drodzy, postaramy się stworzyć Wielkie Niemcy. Na samym początku tutaj musimy trochę poprawiać relacje z tym wielkim sojuszem aliantów. Oczywiście ich też podbijemy. Podbijemy Polskę, Czechosłowację, Austrię. Trochę pójdziemy najpierw lorowo, czyli najpierw sobie na przykład zajmiemy Austrię, Czechosłowację, później gdzieś tam Danię. Więc tymi krajami na razie chcę poprawiać relacje, żeby nas nie zaatakowały. Musimy sprawić, że Adrian wygra, moi drodzy. Adrian wygra wojnę. Dobra, zbieramy sobie pieniądze. Ty właśnie, może jakieś punkty technologiczne by się przydało rozdać. Dawaj tutaj na maksa w badania może pójdziemy. I utrzymanie wojska. Wystawmy sobie wojsko, moi drodzy, już na Austrię. Zajmijmy pierwszy kraj, zrobimy Anschluss. Można powiedzieć, że taki cel narodowy. Dobra, tyle raczej na Austrię na spokojnie wystarczy. Oczywiście nie wzywamy Włochów, bo normalnie tutaj zachowałem, ale byśmy mogli powyłączać sojusze i też zrobić ciekawe scenariusze na właśnie II wojnie światowej. Dobra, tutaj sobie pomalutku zajmujemy, cyk, cyk. I teraz, moi drodzy, tu 10 koła tu i dawać tutaj mocny atak na Wiedeń, żeby się tutaj chłopacy nie pozbierali. No i rewelacja, moi drodzy. Mamy to. Austria została przez nas zajęta. Trochę musimy poasymilować tereny. Weźmy sobie już od razu wojsko na Czechosłowację. Jeszcze sobie zaraz zobaczymy, moi drodzy, jak tam nasza reputacja, że tak powiem, w Europie. No, jest taka trochę lipa. Polska nas mega nie lubi. Poprawmy relacje z Polakami. Francja ok, Wielka Brytania, no tak średnio. Pozawieszali z nami relacje tutaj co niektórzy. Aha, i Polska już mi wypowiedziała wojnę, moi drodzy. No to ciekawie. Polacy zaatakowali Rzeszę. A moi drodzy, ja wam tylko przypomnę, że jeżeli odcineczki z Age of History 2 wam się podobają, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, komentarza i subskrypcji. A tutaj macie wspierających. No to, moi drodzy, armię musimy tutaj powysyłać. Gdzieś tu nawet powystawiać, żeby mi tutaj zaraz nie wbili mocno. Są na razie ataki. Niech sobie pozajmują tam co nieco Polaki. Zaraz tutaj wszystko odbijemy. Muszę teraz po prostu poczekać, aż armia dojdzie na front. Dawaj tutaj szybko, pyk, żeby tu nie wchodzili. Dobra, mniej więcej wszyscy przybyli. Teraz tak, do przodu. Cyk, cyk, cyk. Z Berlina. Atak, zajmować tutaj Wrocław. Co by było, gdyby Polska zaatakowałaby trzecią Rzeszę, moi drodzy? W 37 roku. Alternatywna historia świata. Tutaj już jesteśmy na Poznaniu, wchodzimy na Kalisz. Tutaj by się przydało odbić Bytom. Okej, no i dobra, wchodzimy w tą Polskę. Wojska polskie zaatakowały niesprowokowane. Musimy chronić niemieckie interesy, czy coś. Niemiecką suwerenność i istnienie. Tutaj na południu trochę mało armii mam, ale chyba się uda. Dobra, tutaj odbijamy tereny. Warszawa padła, upadek Warszawy. A jak tam ze Związkiem Radzieckim? A, Związek Radziecki nas lubi, bo ma za wroga Polskę. Już tutaj, moi drodzy, wchodzimy już, nie, że tak powiem, na te tereny Wschodnie. Jesteśmy krok od Lwowa. Dobrze, Wilno już zaraz też padnie. Dobra, moi drodzy, mamy to. Polska padła pod naporem niemieckim. Zobaczmy, co będziemy mogli tutaj zgarnąć. Całkiem taki spory kawałek. Weźmy coś takiego. Proszę bardzo, nowe granice. To sobie może zjeść Związek Radziecki. Gdańska w ogóle nie zdobyłem. Kurde, aha, bo Gdańska nie było w wojnie. No to będzie Gdańsk albo wojna. Z czasem. Teraz trzeba tereny poogarniać przede wszystkim. O, właśnie. Już tutaj jadą. Związek Radziecki wjeżdża w Polskę. To może Gdańsk zaraz będzie ten wyzwolony. Już nie będzie wasalem polskim. No, Związek Radziecki zajął wszystko. Gdańsk jest wolny, więc wejdźmy tutaj szybko. Dobra, mamy również Gdańsk. Chłopco zapomniał o Gdańsku. Ustawmy sobie jednostki na Czechosłowacji aktualnie. Ty, ciekawe jest to, że w ogóle podbiliśmy to spore kawałki w ogóle. Austrię i tak dalej. Nasz ranking stoi w miejscu. Jeszcze Polskę. Dobra, wystawmy sobie tutaj jednostki, chociaż to jakoś super jednostek nie mogę mieć. O, bunty już na terenach ma <laughs> Związek Radziecki. Polacy się buntują. A to nowość. Oj, Belgia, moi drodzy, nas zaatakowała. No co za agresywne kraje. Niemiecka potęga przeszkadza tutaj naszym sąsiadom. Dobra, tu się na szczęście odbili. Tutaj spróbujemy wejść i tutaj. Pyk, okej, okej. Dobra, jedną armię tutaj doślę. Dobra, możemy stać sobie tutaj, blokować. A ci chcą, Włochy chcą zaatakować Szwecję, ale odmówimy. Dobra, próbujmy z tą Belgią, co nieco. I tak chciałem podbić te kraje, nim ruszymy na Francję, no ale no cóż ja mogę, no wyręczyli nas. Na szczęście ci nas lubią i Francja w ogóle ma wojnę z Brazylią. I oni pewnie gdzieś mają jakieś kolonie. Aj, nie mogę podbić wszystkiego. No Belgia jest tutaj w Afryce, ale nie chce mi się tu płynąć, szczerze mówiąc. Dobra, weźmy po prostu to, te dwie prowincje i tyle. Ja w ogóle usunę ten sojusz z Włochami, bo oni mnie denerwują. <laughs> Ciągle mnie wzywają do jakichś tych wojenek. Dobra, jedźmy, moi drodzy, w tą Czechosłowację, bo już mamy czerwiec 39, a Czechosłowacja jeszcze stoi. A tak z każdej strony. Raczej tutaj szans nie będą mieli. No i cóż, wszystkie prowincje, moi drodzy, padają. Ładnie Praga nasza. Bierzemy wszystko, dziękuję, do widzenia. I patrzcie, jaka wielka Rzesza trzecia. I teraz co? Przydałoby się dokończyć chyba sprawę tych państw, moi drodzy, Beneluxu. Jeszcze poprawmy sobie relacje. Może Danię sobie zjemy. O, Dania. Dania nawet nas nie lubi. A Dania będzie łatwym celem. Polska i tak już nie istnieje. No i powoli będziemy się zbliżać, moi drodzy, do wielkiej wojny z aliantami. Dobra, lećmy w Danię. Siemka, siemka, witam. Jakieś desanty tu będą odwalać. No niech będzie. Tu do przodu. Jakichś dużych jednostek nie mieli, no co, 5 koła teraz wyciągnęli. Ale to już chyba koniec, co nie? Wejdziemy już tutaj na stolicę? No mamy to. Dawaj tą wyspę. A oni jeszcze pewnie mają Islandię. No dobra, to płyniemy na Islandię. I w ogóle Grenlandię jeszcze mają. Ale Grenlandię już olać, bez przesady. Pyk, pyk, pyk. Nara, żegnamy. Proszę bardzo, moi drodzy. Najważniejsze to wziąć Danię. I tu chyba też będę mógł wziąć całą Islandię, co nie? Ta.
Fajnie, fajnie. 50 koła jednostek zostało. No to będzie można zaraz tych podbić, Holendrów. Ciągle piąte miejsce, nic się nie zmienia. Zobaczmy w ogóle ranking. No Francja, później Związek Radziecki, Anglia, Indie i my. Nawet Stany Zjednoczone szóste. Słabiutko. No i w sumie co, taka armia powinna dać sobie radę raczej tutaj z Holandią. Myślę, że bez problemu. Okej, pyk. Jakaś obrona delikatna. Tutaj rozjechani, tutaj pyk. No i gitara. Gitara na radę, tylko pytanie, czy weźmiemy wszystko. No bo oni jeszcze gdzieś tam mają tereny, ale dobra, bierzemy wszystko, więc bardzo dobrze. Jeszcze tą kwestię Belgii dokończymy. Cyk, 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 cyk i cyk i nara. Belgia 18%, ale dobra, bierzemy, wywalamy Belgów tutaj z Europy. Jak chcą, to niech lecą na gdzieś tam te swoje kolonie. O, Związek Radziecki wbił w Jugosławię. Ciekawy obrót spraw. Teraz poasymilujemy nowe tereny. No i Luksemburg, też szybciutki temacik. No i cóż, moi drodzy, będziemy się chyba tutaj jeszcze z Szwajcarią pogadamy, żeby nas lubili. Aha, jeszcze Związek Radziecki ma wojnę z Włochami. Turcja jak została tutaj rozjechana. Wielka Brytania, Grecja, co tu się dzieje? Będziemy się, moi drodzy, szykować na aliantów. Udało nam się wejść na trzecie miejsce, jeżeli chodzi o ranking. Lecimy w ekonomię. Zobaczmy, jak to wygląda. W sumie Wielką Brytanię tutaj łyknęliśmy. O, Związek Radziecki tutaj pojechał Włochów. No to będzie później ciekawa wojna z Józefem. Dobra, tutaj naprawdę potrzebujemy dużej armii na aliantów. Bo musimy tak, pokonać Francję i rzucić się, moi drodzy, na Wielką Brytanię od razu. No i starać się wyrzucić z wojny Indię. Jakby postaramy się zrobić tak niehistorycznie, no bo historycznie to by Adrian wywalczył aż do ostatniego, a postaramy się zrobić tak, żeby po prostu szybko zakończyć wojnę, żeby, że tak powiem, Stany Zjednoczone się nie przywaliły do nas, żeby pomyśleli, a na starym kontynencie to zawsze wojny, stary kontynent olać, Ameryczka, fiu fiu, let's go. O, Szwecja mnie zaatakowała. I to całkiem sporą ilością wojska. No trudno się mówi, ale nie chcę się kurde zbić z tą Szwecją. Dawaj pożyczki i stąd ich wywalimy i tyle. Tylko Szwecja tutaj no trochę tych jednostek wysyła. Dobra, wyślę tu jakieś 25 koła, żeby ogarnęły temat. O, i teraz Szwecja idź sobie. Poszli sobie. No i git. Aha, Afryka nam wypowiedziała wojnę i Meksyk. Nie no, idźcie sobie, idźcie sobie. Dajcie sobie spokój, idźcie do siebie. Ja nie będę pływał po całym świecie. Desant. Dobra, moi drodzy. Teraz będzie no, chwila prawdy. Czy damy radę pokonać Francję, wielką i potężną? Wbijamy się normalnie przez Maginota. Maginot, nie wiem, nie słyszałem o niczym takim. Tutaj wojsko, 20 koła na jednej kratce mamy. Całkiem sporo. Francja może jest pierwsza, ale zobaczymy, jak długo wytrwa z nami. No, tu kurde, są jednostki na tych granicach, po 5 koła, to całkiem sporo. Zaraz tu wejdziemy do Paryża. Może alternatywna historia, ale Paryż zawsze kończy tak samo. Dobra, jest ładnie, jest ładnie. Tutaj przyatakować, tutaj do przodu. Indie brytyjskie już nam wypowiedziały wojnę. Paryż zajęty. Na razie ładnie tutaj to wygląda. Oho, Francuzi gdzieś tu pływają. Czyżby jakiś desancik na plecy? No coś tu kminią, kurde. No ale dawaj, te jednostki niech się wycofają tam, w razie czego, żeby się nie porozlewali. No tu musimy zająć Francję, oni zaraz będą to, oni wszystko starali się odbić. Trzeba ich tutaj przyblokować. Znaczy tutaj się desantują, dobra, ale tutaj tych złapaliśmy. Oni są otoczeni, dobra. To nie jest aż tak źle. Tu już ich łamiemy, tych wyślemy tu na wyspę. Ci tutaj, żeby się tutaj nie porozlewali. A w ogóle tutaj co to jest? To są hiszpańskie tereny, a tutaj jeszcze Portugalia w Hiszpanii atakuje.
To nieźle, nieźle. Dobra, i tutaj chyba tą Francję już, moi drodzy, kończymy. Tutaj gitara, pozajmowany, tutaj proszę wejść, tu, tu, tu i tu. Aha, tam się odbiłem. Tutaj teraz zaczęli robić desanty. O co chodzi? Dobra, mamy to. No co oni z Afryki chyba to po prostu się desantują teraz tutaj. A zobaczmy, jakbyśmy chcieli Francuza wyciągnąć tylko z wojny. Czyli zrobić sobie taką trochę Francję Vichy, ale zobaczmy. Tak, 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 tak. Dobra, a nie. Zamiast tych dwóch tu to wziąć. No i spoko. Ja coś takiego mogę wyciągnąć Francuza z wojny. Dobra, zgodził się. Dobra, Wielka Brytania, moi drodzy, teraz. 59 tysięcy, to może być mało, ale mamy sporo pieniędzy. Chociaż tak, może najpierw zacznijmy sobie jakąś asymilację terenu francuskich. Ty, a co ty? Wielka Brytania przejęła ten, jeszcze Indie Brytyjskie. Ty pa, co ta Wielka Brytania, ale to będzie ciężko, kurde, tutaj zająć te wyspy pewnie. Zróbmy tutaj jakiś desancik sobie, tą armię, co już tu mamy. Wejdźmy sobie na Londyn, proszę bardzo. I na Londynie mamy twierdzę. Chociaż kurde, ile oni mają tu jednostek. O kurde, ty, całą armię mi zjedli. No to tutaj, moi drodzy, trzeba będzie, że tak powiem, armię zrobić taką potężną. Jak tutaj 40 koła tak szybko zniknęło, bo tu Brytyjczycy naprawdę mają zasoby. No jak w sumie mają pół świata pod sobą, to nic dziwnego. Dobra, zobaczmy, moi drodzy, 107 tysięcy. Oni tutaj ciągle dosyłają jednostki. Siema, witam, pyk, na Londyn, cyk. O kurde, ty! Oni ciągle tutaj dosyłają jednostki. To jest istna tragedia. Dobra, zrobiliśmy Londyn, ale znowu cała armia poszła się walić, ty. O co chodzi? Trzeba, moi drodzy, wyczekać. To ja nie wiem, ile ja tutaj armii. 10 koła mi tu wysyłają, zwariowaliście chyba. Muszę pozbierać mega dużo pieniędzy. Jeszcze Indie Brytyjskie atakują. Ty, a Indie byśmy mogli wyciągnąć z wojny? Indie Brytyjskie. Co wy na to, na pokój? Olać Wielką Brytanię. No i pięknie, zgodzili się wszyscy. Powiedzmy, że to ten. Indie chciały niepodległość ogarnąć sobie od Wielkiej Brytanii i Niemcy powiedziały, że pomogą, jak będą ten, udawać, że pomagają, a nie pomagają. O, i to jest lorowe. Ty, oni mi się tutaj zaczęli desantować jakimiś potężnymi liczbami, ci Brytyjczycy. Czyżby Brytyjczycy byli tutaj za silni, moi drodzy? Kurde. No i tutaj ciągle desanty robią. No nic, muszę naprawdę swerbować wielką armię, a dopiero później coś zacząć z nimi działać. Tak nie wiem, ze 100 tysięcy to jest za mało. No nic, moi drodzy, czeka mnie teraz długa rekrutacja. Dobra, zobaczmy, ile tej armii udało mi się tutaj zgromadzić. Wszyscy do Amsterdamu. 291 tysięcy wojska, moi drodzy. Zobacz, coś to da. Aha, oni chcą już pokój. Nie, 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 nie. Siema, witam. Już chyba dla nich wojna za długo trwa. Dobra, weźmy tak, połowę tu. Tutaj coś takiego większość, a tutaj 26 koła. Nie no, odrzuć, odrzuć. Lecimy dalej. No trzeba będzie się teraz przemęczyć, ale nie poddam się. Wielka Brytania musi paść. Aha, ty, gdzie oni mają jednostki? Ty, co się stało? Coś się zbagowało? Czyli Wielka Brytania nie ma jednostek nigdzie. Ty, czyżby im jednostki poznikały? Bo jakieś tak miałem, że grałem jakimś tam krajem. A nie, coś tu płynie. Trzeba zabezpieczyć Londyn, te inne tematy. Dobra, lećmy z tym. Podbijajmy, podbijajmy ile się da. Tu jakiś port. Tutaj te wysepki trzeba popodbijać. Dobra, cyk, cyk, elegancko. Płyniemy sobie teraz tutaj. O, okej. I dawaj tu na te tereny Irlandii Północnej. No i dobra, moi drodzy, zobaczmy, ile będziemy w stanie wyciągnąć. Już mi się wydaje, że jakoś super dużo to nie. Weźmy sobie tak, te trzy kawałki chcę, na pewno. Tutaj tą południe Anglii. I coś takiego najwyraźniej możemy wziąć. Dobra, no niech będzie, niech będzie, moi drodzy. Nie będziemy już tutaj narzekać. Trzeba by podbijać pół świata, żeby tutaj tak całkowicie zająć Wyspy Brytyjskie. A tu chodzi o niemiecką dominację. Zjedzmy sobie teraz Irlandię. Irlandia akurat nie będzie problemem. Pyk, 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 pyk. Dobra, mamy to. I jeszcze tutaj. No i git. W sumie aliantów można powiedzieć, że pokonaliśmy, co nie? Dominacja w Europie jest, no jest przeogromna. I teraz, moi drodzy, co byśmy zrobili? Teraz byśmy zrobili coś takiego, co się nazywa Związek Radziecki. Tylko tutaj jeszcze w ogóle w Europie będziemy musieli się z nimi bić. Znaczy w Europie wchodzi o właśnie takie tematy jak Włochy czy Jugosławia. Tutaj na front pójdzie po 20 tysięcy na kratkę. Myślę, że to będzie taka okej liczba. Tutaj podobnie, bo trzeba będzie się tutaj mega rozlać. Tutaj nawet bym więcej dawał niż 20 koła, czyli coś trzeba będzie dorekrutować. Oczywiście teren trzeba poasymilować najpierw. Tapujemy, tapujemy. No dobra, już tutaj Wielka Brytania, czy tam Anglia w sumie, bo Anglię podbiliśmy, Irlandia już będzie się ogarniać. W sumie tak, Anglia, Walia i Irlandia. W sumie taka Szkocja przeżyła. No i tak północ tej Anglii. Czy my ze Związkiem Radzieckim gdzieś jeszcze mamy tutaj może granicę? No nie, tylko tu trzeba będzie powalczyć o przestrzeń życiową dla Niemiec. W sumie na razie specjalnie nie będę podbijał tej Litwy, Łotwy i Estonii w sumie, bo nie chciałbym, moi drodzy, żeby doszło do takiej sytuacji, że będzie taki duży front. O, Szwajcaria nas zaatakowała. I Szwecja znowu nas zaatakowała, no co za ludzie. To ja nie mam pytań. I Meksyk. Meksyk to w ogóle idź sobie. I teraz Szwajcaria powiększy nam ten, jak ją podbijemy, granicę ze Związkiem Radzieckim. Dobra, tutaj sobie odbijamy nasze tereny. Tutaj wchodzimy. Oj, się odbiłem od stolicy, ale Szwajcaria zaraz padnie. Kurde, teraz będzie zabawa z tą Szwecją. Jakie przepychanie będzie. Dobra, Szwajcaria padła i zjadamy ją całą. Fajne prowincje, fajne. Dobra, Szwecja, idź sobie. Dobra, poszła sobie. Przeszkadzają mi w planach. Tutaj musimy się przygotować na Związek Radziecki. Ja bym w sumie najpierw chciał podbić sobie chyba normalnie, moi drodzy, te Włochy, a dopiero później tutaj ruszyć na głównym froncie, więc nie wiem, czy bym tutaj nie porobił sobie fortec jakiś, wież i te sprawy, żeby tutaj właśnie te wojsko jakby padało, na wypalenie po prostu ich wziąć. Dopiero później gdzieś tam ruszyć na froncie, tym głównym. Aha, Związek Radziecki zaatakował jeszcze Francję i będzie miał wojnę z aliantami. O, to ciekawe. No ale tutaj ty, Francja nawet coś tam walczy. O, tutaj ty, alianci się wbili. Dobra, to my wchodzimy, moi drodzy, na ten, na ostro, we Włochy. Trochę coś tam może terenów zyskamy. Wypowiadamy wojnę Związkowi Radzieckiemu. Niemieckie wojska przechodzą przez góry. Można by powiedzieć, że Rzesza stanęła po tej samej stronie co alianci, żeby zniszczyć socjalizm w Europie. Czerwoną zarazę, która wlewa się do Europy. O, 7 koła. Całkiem sporo. Tutaj ładnie idzie. O, tu 11 tysięcy mają, kurde. O, tutaj coś zacznę atakować, ale tutaj mam forty i wieże, to tam obrona jest fajna. Tu do przodu. Trzeba odbić Rzym z rąk komunistów. Dobra, tutaj poprzejmowane. Bałkany już ogarnięte, głównie też przez aliantów. Dobra, tutaj sobie już chyba Francuzi poradzą, ale sobie zostawię tą armię na wszelki wypadek. O, tutaj się zdesantowali Francuzi. Ale musimy tutaj walczyć o tereny. Kurde, nie mów, że Rzym będzie opanowany przez Francuzów. No, a nie, dobra, wyrzucili ich stąd. Dobra, Rzym jest nasz. Związek Radziecki nawet ładnie się broni, trzeba przyznać. Tutaj już zostali całkowicie stąd wywaleni. Walki nadal tutaj trwają. O, tutaj już, kurde, widzę, że Zaczynali tutaj jakieś takie większe jednostki przysyłać. 7 koła sobie tak stoi, 8. No ale to taką obronę mamy, że nie powinno być problemu. A Francuzi mi tutaj wbili. Halo Francja, ale dobra, <laughs> widzę, że Rzesza ich wywala. Ale widzę, że związek ich wywala. No tutaj gdzieniegdzie nawet mocno zaatakowali. Trzeba przyznać, trzeba tutaj dorekrutować jednostki, jakieś wsparcie ogarnąć. Tu armia jakby zakończyła swój temat, chociaż może tak nie do końca. No właśnie, Boże, Francuzi stracili tereny i teraz będą mi wchodzić tam. Najgorzej właśnie jak ktoś bot nie ogarnie za bardzo tematu. Później my się z tym męczymy. No dobra, moi drodzy, mamy tutaj armię też z Włoch, przysłałem i czas tutaj zaatakować Związek Radziecki i zająć im tereny, te takie już lepsze. Ruszyć na głównym froncie. Tutaj mega mocno atakowali, na północy. Ale zaczniemy ich teraz tutaj wyniszczać. Pyk, pyk, pyk. W sumie już mamy tutaj całe te Włochy ogarnięte, Jugosławię. Zobaczymy, ile będziemy w stanie jakby z tej wojny wyciągnąć. Bo nie ukrywam, takie wojny są ciężkie na wielu frontach. Gdzieś jakieś desanty jeszcze dzikie się robią czasami. No ale dobrze, na razie tutaj sobie spacerujemy do przodu. No oni na pewno na tych kurde... Czy tu patrzę? Nie, dobra, to nie Związek Radziecki pływa. Oni na pewno tutaj mnóstwo jednostek stracili, bo trochę na tych fortach stałem czasu. Na razie sobie tutaj ofensywa zgrabnie idzie i właśnie takie się rzeczy dzieją na Jugosławii, że gdzieś tam coś tam coś zrobi ten alianci i tu nagle wojsko się pojawia. O, dobra, już ładnie się tutaj rozlewamy. W sumie nie wiem, myślę, że tak dojść do Moskwy i pozajmować się jak najwięcej terenów i szczególnie te włoskie tereny sobie pobrać. I wtedy będzie można powiedzieć, że Rzesza zwyciężyła wojnę, bo odbijać cały Związek Radziecki to już nie. Spacerować po stepach wojskiem i tylko oglądać, jak się cyferki przesuwają. Dobra, pyk, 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 pyk. Atakujemy. No, wielkich jednostek Związek Radziecki nie ma. Taka jest, moi drodzy, rzeczywistość. Możemy się tutaj na spokojnie rozlewać, ale no mówię, na tej granicy po prostu, gdzie były forty, to tam mega wypalaliśmy ich. Dobra, Krym sobie zajmiemy. Tutaj jeszcze troszeczkę do przodu. Dobra, uda się tu zająć ten? Moskwę już? Zaraz się okaże. Dobra, tutaj ładnie. Pytanie, dobra, Moskwa, moi drodzy, padła, została okrążona. No i dobra, ja bym skończył z tym Związkiem Radzieckim. Już mam dosyć. W ogóle 469 punktów, moi drodzy. No zobaczmy, możemy tak, wziąć całe Włochy, wziąć całą tutaj Jugosławię i tutaj te tereny. No dobra, dawaj, moi drodzy, to cyk. Proszę bardzo, moi drodzy. Udało nam się stworzyć, moi drodzy, trzecią Rzeszę, ogromną, powiedzmy. To byłoby taki scenariusz, gdyby Adrian tutaj lawirował między aliantami i tak dalej. Gdyby Stany Zjednoczone się nie włączyły do wojny. Tak by to mogło wyglądać. W ogóle ciekawa <laughs> alternatywna historia, gdzie właśnie Adrian nie poszedł z Włochami i Włochy praktycznie zostały podbite przez Związek Radziecki, a później odbite przez Niemca. Jeżeli chodzi o top 1, no to tutaj ekonomicznie. Ekonomicznie spoko, jeszcze jakbyśmy zasymilowali te tereny. No ale taka Rzesza, no myślę, że taka nawet mocna. Taka Irlandia, Anglia, Włochy, Jugosławia, Francja, tutaj te kraje Beneluxu, Dania, Polska. No przeciwko takiej Rzeszy już chyba nikt nie da rady, a aliantów to w sumie co? Alianci piąte miejsce spadła. Wielka Brytania, Francja czwarte, Związek Radziecki jest drugi, a Indie trzecie. W ogóle coś się działo na świecie? Nie wiem, Stany Zjednoczone coś robiły? Nie, Kanada też nie. Tutaj, no Brazylia padła, Argentyna urosła całkiem nieźle. Japonia mocno trochę wjechała w Chiny, ale to te Chiny takie stepowe. Więc moi drodzy, no udało nam się stworzyć pierwszy raz w końcu. Wygraliśmy wojnę Adrianem. Więc ja mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o łapce w górze, komentarzu i subskrypcji. I do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie, trzymajcie się, hej.